Rozszerzona odpowiedzialność producenta to koncept niezbędny do zbudowania w Polsce gospodarki obiegu zamkniętego, ale też osiągnięcia unijnych celów recyklingowych. Niestety koncepcja wdrożenia ROP, którą niedawno przedstawiło Ministerstwo Klimatu i Środowiska, raczej nas od realizacji tych celów oddala. Dlatego też jako ZPP negatywnie oceniamy pomysł stworzenia scentralizowanego systemu opartego o Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej. W naszym przekonaniu takie rozwiązanie ma charakter parapodatkowy, to znaczy nakłada dodatkowe obciążenia finansowe na producentów opakowań, natomiast nie daje im możliwości weryfikowania, w jaki sposób te środki są później wydatkowane. Przećwiczono to na Węgrzech i okazało się, że ten system jest nieefektywny tak środowiskowo, jak i kosztowo, jak i operacyjnie. Można przypuszczać, że w Polsce jego wdrożenie przyniosłoby podobne efekty, czyli to jest przede wszystkim znaczący wzrost cen dla konsumentów, ale również większe ryzyko niespełnienia tych wspomnianych już celów recyklingowych. Wówczas Unia Europejska może nałożyć na Polskę wielomilionowe kary, a wtedy konsekwencje poniosą wszyscy podatnicy. Dlatego też apelujemy do ministerstwa o ponowne przyjrzenie się tej koncepcji popieranej przez przedsiębiorców, czyli opartej o organizację odzysku. I oczywiście deklarujemy, że jako ZPP będziemy brać udział w dalszym procesie legislacyjnym i dalej przedstawiać argumenty za rozwiązaniami procyrkularnymi i proprzedsiębiorczymi.